Kontrowersje wzbudził fakt zatrudnienia przez publiczną telewizję czołowego i cenionego przedstawiciela polskiej death metalowej pieśni biesiadnej, lidera zespołu bebechmłot, barwnego satanistę Nergala w cywilu pana Adama. Pan Adam wykonuje muzykę relaksacyjną dla betoniarek, włączonych betoniarek, no i przeciwko zatrudnieniu w telewizji Nergala protestują biskupi i inne środowiska katolickie. Nergal podpadł im zalegalizowaną, co prawda przez sąd, ekspresją artystyczną polegającą na darciu Biblii i darciu mordy na kościół, cytuję. <laughs> No, Koranu Nergal nie drze, bo to niebezpieczne, łatwo się szybko przenieść na łono Belzebuba razem z tym gościem w turbanie i jego granatem. Nergal, słuchajcie, powinien załagodzić jednak ten konflikt. Niech nagra płytę pojednawczą, żeby pokazać niedowiarkom, hej, nie jestem taki mroczny, mam na psa urok, nie? Na przykład taki krążek, Nergal śpiewa piosenki Marka Grechuty. Będziesz moją panią, będę cię przypiekać, nie? Albo jakiś duet z Ireną Santor, jakąś piosenkę na dzień babci i dziadka, choćby Ramole, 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 nie? Celnym gestem byłoby nagranie kolęd. Ale Triumfy Króla Niebieskiego to może byłoby za dużo na pierwszy raz. Ale cicha noc, hej bracia, śpicie? To już czemu nie? No, Nergal powinien wykonać gesty pojednawcze, by nie zaogniać. Na to będzie czas w piekle. A wtedy protestujący przeciw Nergalowi powinni go zostawić w telewizji. No, i tak jest diabła warta.